No niestety bateria padła. No i znowu pojawił się ten problem z transmisją, która została włączona. Także odwrotny tytuł, myślałem, że się po prostu wyłączy, czy zapyta, żeby wznowić tamtą. Raz mi tak zrobiło. No i na tym koniec, także kończymy na dzisiaj. Odezwę się jutro z tym rysunkiem. Będzie, będzie kilka słów, które wyjaśnią w ten sam sposób, tylko z ładniejszym rysunkiem. Ma zastąpić te moje gryzgoły takim fajnym zdjęciem, które po prostu znalazłem w klatce filmu. No i będzie łatwiej innym, że tak powiem, zrozumieć. Także do usłyszenia. No i wychodzę jeszcze na kawę. Baterii nie ma niestety, także wychodzę na kawę, póki jest ogródek otwarty. I do usłyszenia jutro.